Witam, jestem po raz kolejny przy ulicy Primero Mayo, tuż obok Paseo i przypominam, że jest do wzięcia od już, od teraz, mieszkanko na czwartym piętrze, ale takie zadbane, do wynajęcia na miesiące lub na mega korzystnych warunkach, bo 380 euro miesięcznie plus opłaty przy wynajmie rocznym. Także można dzwonić, pisać. Jest skromne wyposażenie, bo to zazwyczaj ktoś wynajmuje na rok, to dokłada swoje te pościele i tak dalej. W każdym razie są trzy sypialnie, salon, kuchnia, łazienka i taka jeszcze przebieralnia. Warto pomyśleć, zastanowić się. No, tu jest to duża, podwójna sypialnia. Wszystko wyposażone, wszystko co potrzebne, kuchenka elektryczna, pralka, lodówka, piekarniczek. Gandia, ulica 1 Maja, Primero de Mayo. Czysta, zadbana klatka. Tak, jak ktoś jest zainteresowany, to pisać pedro68@tlen.pl lub dzwonić +34 634 802 410. Mieszkanie na wynajem całoroczny Centrum Gandii.